Dzień dobry. Dzisiejszy fragment Ewangelii jest w stanie zrozumieć tylko ktoś, kto kochał albo kocha. Pan Jezus właśnie o miłości mówi, że trzeba go kochać jako tego, który jest obiektem jakby największej miłości. Czyli nie można kochać nikogo bardziej. I doskonale to znamy, że mamy wśród ludzi taką hierarchię ludzi, hierarchię miłości, że jednych kochamy bardziej, drugich mniej, w różny sposób ich kochamy. I Jezus dzisiaj mówi, że On jest tym, którego trzeba kochać najbardziej. To jest też bardzo ukryte przesłanie. Zobaczcie, że jeżeli Jezus nie byłby Bogiem, nie uznawał siebie za Syna Bożego, no to Jego żądanie byłoby jakimś absurdem. To znaczy, że nie można kochać Boga, nie można kochać człowieka bardziej niż Boga. Więc Jezus dzisiaj też daje nam takie przesłanie, że jest Bogiem. Myślę, że to też jest ważne i godne zauważenia, ale jakby generalnie chodzi o to zrozumienie tych ostrych słów, że trzeba mieć w nienawiści ojca, matkę i najbliższych i wszystko. To nie chodzi o to, żebym miał w nienawiści swoją mamę. Mamę mam kochać, tatę mam kochać, ludzi mam kochać, ale chodzi o to, żebym kochał Boga najbardziej. Więc żebyśmy zrozumieli ten język. My też takiego języka używamy, że mówimy jakiemuś człowiekowi czy jakiejś grupie ludzi, że są dla nas najważniejsi, że kochamy ich najbardziej. Jakby musimy umieć umiejscowić to w dobrym kontekście, że nie wiem, jak byłem w Opolu na przykład proboszczem, to zdarzało mi się mówić od święta, bo słabo, słabo mówię o uczuciach, ale jakby zdarzało mi się mówić od święta, że moich parafian kocham. I naprawdę mówiłem to szczerze, to nie było jakimś przedstawieniem. I że są dla mnie bardzo ważni. Ale to nie znaczy, że inni ludzie są dla mnie nieważni. Więc myślę, że warto, żebyśmy jakby to słowo Jezusa dzisiaj bardzo mądrze odczytali, że chodzi o to, że On jest najważniejszy w miłości, że kocham innych ludzi, kocham różne sprawy w swoim życiu, kocham swojego psa, bardzo ją kocham, ale właśnie to jest taki dobry przykład. Kocham swojego psa, ale to nie znaczy, że ona jest najwyżej w hierarchii miłości, że są ludzie, że jest Bóg, że jest moja pasja, że są rzeczy, które jakby wywyższają, ale to nie znaczy, że ona jest mało istotna. Właśnie jest ważna, bo ją kocham, ale jakby rozumiem, że moja miłość, ludzka miłość, nie jest miłością, która potrafi ogarnąć wszystko i wszystkich w taki sam sposób. Dlatego ta gradacja miłości jest bardzo ważna. A druga rzecz, którą Pan Jezus nam chce chyba pokazać w tej Ewangelii, ja to tak rozumiem, To jest kwestia rozumu, że wiara to jest też rozum, że moja wiara nie może być emocjonalna. I to są te dwa przykłady tam o budowaniu wieży i wojnie. Wprawdzie jak rano sobie o tym tekście myślałem, to pomyślałem sobie, że Jezus no, w dzisiejszym kontekście to kompletnie nie byłby zrozumiany, bo choćby ostatnie 2 lata, a szczególnie ostatni rok pokazują nam, że jeśli ktoś robił kosztorys jakiejkolwiek budowy, to dzisiaj ten kosztorys można wrzucić do kosza. Jest kompletnie nieaktualny, bo wszystko tak podrożało. A jeśli chodzi o kontekst wojny, to jakby bardzo mocno dotyka nas wojna w Ukrainie i widzimy, jak to jest nieprzewidywalne i że trudno myśleć w taki sposób, jak Jezus mówi. Jezus mówi o jakichś idealnych warunkach wojny, że są ludzie honorowi, którzy potrafią się ze sobą umówić i że, nie wiem, jak się buduje, to też jakieś warunki idealne, że można przewidzieć pewne rzeczy. No dzisiaj trudno to zrobić, ale jakby abstrahując od tego, to tak trochę żartobliwie mówię. Bardziej mi chodzi o to, że ja czytam te dwa przykłady właśnie w ten sposób, że wierze bardzo potrzebny jest rozum, że moja wiara nie może być emocjonalna, czyli to jest to, co mówi też święty Ignacy, że ani w pocieszeniu, ani w strapieniu nie podejmuj żadnych decyzji i dotyczących Pana Boga i twojej wiary i w ogóle życiowych, że bądź człowiekiem, który szuka takiego sposobu i takiego momentu podejmowania decyzji, w którym jest spokój, czyli masz względny dostęp do swojego rozumu, do tej władzy i możesz pod wpływem decyzji, rozważań podjąć jakąś decyzję. I tak jest w kontekście każdej miłości, że z jednej strony jest bardzo silne uczucie, bardzo silne emocje, które szczególnie na początku się pojawiają, a z drugiej strony potrzebujemy takiego racjonalnego, nie tyle przewidywania, bo nie jesteśmy wróżkami, nie wiemy, co będzie za chwilę, ale takiego racjonalnego poznawania siebie, drugiej osoby, Pana Boga, żeby rzeczywiście ta relacja była jak najbardziej stabilna, a nie tylko emocjonalna. Jeszcze raz podkreślę, emocje są nam bardzo potrzebne, bo one nas wyrażają. Uczucia są nam bardzo potrzebne, bo one nam bardzo dużo o nas mówią i o tym, co przeżywamy, ale jakby nie możemy tylko na tym oprzeć jakiejkolwiek relacji do Pana Boga, do człowieka, do siebie samego, do, nie wiem, do swojej roboty, do pasji. Potrzebujemy też rozumu i ten fragment Ewangelii nam dzisiaj o tym bardzo mocno przypomina. Więc warto dzisiaj zobaczyć, na ile rzeczywiście ta gradacja miłości u mnie działa. I znowu nie chodzi o to, żeby się oskarżyć, że Bóg nie jest najbardziej przeze mnie kochany. Znowu oskarżenie totalnie nie chodzi o oskarżenie, nie chodzi totalnie w chrześcijaństwie. Chodzi o to, żebyśmy się nawracali, czyli zmieniali swoje myślenie. Czyli wracamy do punktu drugiego, do rozumu. Rozum mam po to, żeby mi ten rozum podpowiadał, co mam zrobić, jakie decyzje podjąć, jak je podjąć, a nie po to, żeby wykorzystywać rozum do tego, żeby się oskarżać za swoje uczucia. Uczucia mam rozumieć, to znaczy, że przeżywam radość, przeżywam, nie wiem, złość, przeżywam zazdrość, przeżywam pożądanie, przeżywam gniew, różne emocje przeżywamy, różne uczucia przeżywamy i nie mamy ich oceniać, tylko mamy je rozumowo zrozumieć, że tak powiem, przyjąć, zintegrować ze sobą, żeby one były spójne i żebyśmy my byli spójni z nimi, żeby to wszystko nam grało. I myślę, że o tym mówi dzisiejsza Ewangelia, żebyśmy się tej Ewangelii się nie przerażali, że ona jest taka straszna, a Jezus wzywa nas, nie wiem, do zamordowania najbliższych, do porzucenia wszystkiego i chodzi o to, żebyśmy żyli naprawdę tym, co jest naszą pasją. I tutaj idziemy do tego momentu, w którym Jezus mówi o braniu krzyża, że branie krzyża to nie jest szukanie cierpienia, ale to jest podejmowanie mojej pasji życiowej. Pasją życiową ma być miłość, podejmowanie decyzji po to, żeby bardziej drugich kochać, a to mnie kosztuje i to jest właśnie to coś, co nazywamy krzyżem. Dobrej niedzieli Wam życzę. Do widzenia.